Właśnie taką drogą czy ulicą, jak ktoś chce, wybraliśmy się tutaj kilka parę dni temu pozbierać jagody i maliny, bo naprawdę zachciało nam się pojeść, bo na polu można ile można jeść, ile kto chce, nikt na nikogo nie zwraca uwagi. Dlatego zobaczcie, tutaj nie, nie ma gór właściwie, ale w tym momencie tutaj taka ciekawa droga, wyobrażam sobie, jak tu może być zimą ślisko, bo non-stop zakręty, góra i dół. Tam przed chwilą byliśmy już poza miastem, tak jakby w Polsce czy w Europie nazwaliby to wsią, ale tutaj, że nie ma wsi w Kanadzie, yy, wygląda jak wieś, ale po prostu wsi tak jako takiej tutaj w Kanadzie nie mamy. Dlatego tutaj jest miasto, dzielnica Vancouver Langley i tutaj za chwilę podjedziemy z żoną, bo chciała tutaj po drodze podjechać pod jeden sklep i zobaczyć, co jest nowego. Jak, tak te, jak tam teraz przesłuchuję ten film jeszcze raz, to widzę, że jednak mój język polski dużo jeszcze ma do życzenia i nie jest taki płynny, nie potrafię nieraz znaleźć odpowiednich słów, dlatego w pewnym momencie tak się zatrzymuję, ale musicie mi to wybaczyć. Tutaj jest główna ulica w mieście, tutaj w Langley i tutaj na tej drodze, na tej ulicy jest siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Nie jest, jest troszkę inaczej niż w Polsce, bo w Polsce istnieje teren zabudowany, gdzie tylko można jechać pięćdziesiąt, a tutaj w Kanadzie w zależności jak jest, jak stoi, tak szybko możemy jechać. Jak jest tu na tej drodze siedemdziesiąt, na tej ulicy znaczy jest siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. A tutaj zajeżdżamy tutaj już pod sklepy.
What wouldn't I do to have a woman like you? There's nobody here to hold my heart like you do. And if it were up to me, I'd take the next early train to come back over and see you again.
Specjalnie tutaj nie daję, nie przerywam tutaj, nie, żebyście zobaczyli, jak tu wygląda e, skrzyżowanie, jak tutaj światła działają, w jakich kierunkach ludzie jeżdżą, jak wygląda w ogóle ruch uliczny na skrzyżowaniach.
What wouldn't I do to have I long for another few miles down the track, and to crawl up beside when the night's dreary and dark. Hold me close and mend my weary heart.
Chcę, chciałem e, wam pokazać, jak to wygląda jest troszkę inaczej.
What wouldn't I do to get to know you a little better than I already do?
A czy jest dobrze, czy jest lepiej, sami to oprowadźcie.
And to follow that road to whatever end,
W lewo skręcają w jednej, z jednej strony w lewo, z drugiej strony też w lewo.
eternity or around the next bend.
I tu w tej chwili jest bardziej bezpiecznie, tak przynajmniej mi się wydaje.
Yeah, what wouldn't I do to kiss your sweet lips? And the smell of your skin I surely miss. And that squint of your eye when you offer a smile that could carry me through any ordeal or trial. Oh, what wouldn't I do to forget about you? It'd sure be easier if I hadn't a clue and that yonder somewhere is that love that I lost, and that I would have kept no matter the cost.
Jak tutaj szczególnie przy tej ulicy widać, bo kompletnie Europa e, różni się kolosalnie od Kanady czy od Ameryki, bo w Ameryce jest dokładnie to samo.
Yeah, what wouldn't I do for that sweet lips? And that is not knowing what it is that you meant, and to ease the load that bears down my strife.
Może dlatego i no, gorzej może nieraz wyglądać, dlatego że tam są starsze miasta, już nie było tej możliwości zrobienia no, nowoczesnych ulic, tak jak w Kanadzie.
Surely try.
Kanada jest młody kraj i tutaj bardziej to jest nowocześniej.
And my chamber is empty and hollow and dark. My mind is a mess and broke is my heart. As I wail and I whisper a song about her, and that gentle wind that blew through her curls. And I tell you that story of how it came to be.
Jak patrzę na te filmy, co nagrywam i na te krajobrazy, to przypomina mi się czas jeszcze, kiedy w Polsce byłem małym chłopakiem i oglądałem amerykańskie filmy i zawsze te filmy mi się, tak mi się podobały, takim, takim byłem e, zachwycony tymi filmami i tak sobie myślałem, czy kiedykolwiek e, będzie tak, że ja będę w takiej sytuacji, że ja tam będę po prostu i to będę mógł robić na własnej skórze. Pamiętam to, pamiętam to jak dziś, ale to byłem małym chłopakiem jeszcze, może do podstawowej szkoły chodziłem, ale zawsze miałem takie myśli i te myśli mi się w czasie, w moim życiu kompletnie zrealizowały.
I wanna ride old paint going at a run. I wanna feel the wind in my
Kiedykolwiek jestem na tej farmie, zawsze zastanawiam, co to za ciekawe drzewo. Podobne do akacji, ale to jest nie akacja, to są inne, inne liście, inne kwiaty, tak jak tu widać. Bardzo duże drzewo. A tu są nasze jagody, co zbieramy. Tu jest farma, zobaczcie, to są jedna farma, jakie duże te budynki, farmy zmechanizowane, nowoczesne i, i porzeczki czerwone. I tyle uzbieraliśmy jagód.